Siema ludzie, witam w kolejnym odcinku Ultimate Epic Battle Simulator. Oczywiście, boom, bitwa autorstwa Hekabe. Możecie sobie teraz popatrzeć, jak wyglądają siły. Jest to bitwa pod Grunwaldem, oczywiście w cudzysłowie. I miało być tak, że walczymy w mieście. Niestety w mieście nie walczymy z prostego powodu, bo nie wiem, czy oglądaliście poprzedni filmik. 37 minut trwała bitwa o miasto, dlatego tym razem wziąłem tą mapę. Będzie to bitwa, powiedzmy, w lesie i też pojawiły się komentarze, żebym spróbował innych bitew i właśnie próbuję bitwy w deszczu. Zobaczymy, kto wygra, zobaczymy, czy w ogóle to będzie miało jakikolwiek wpływ na zwycięstwo. Także startujemy bitwę, zobaczymy, co tutaj będzie na mnie czekało ciekawego. I możecie oczywiście skomentować i złapkować film, jeżeli wam się podoba i jeżeli chcecie więcej oczywiście filmów z Uebsa. Okej, mamy las. Także całkiem, całkiem ciekawie to wygląda. Gdzie są moje jednostki? Tutaj oczywiście są katapulty, to są rycerze, to są Heavy Knighti, jeżeli dobrze pamiętam. Tu mamy łuczników z jednej strony. I to są, czekajcie. To są Polacy, a tutaj są oczywiście Krzyżacy. Także zobaczymy krzyżackie? Krzyżackie gościu napisał wojska. Dobra, ruszamy do boju, zobaczymy, jak to będzie, kurde, wyglądało. Taka bitwa w lesie. Na pewno będzie o wiele, wiele krótsza. Łucznicy, czy wy je będziecie strzelali? Ej. Łucznicy, wy nie strzelacie. Dlaczego? Mnie to zastanawia, dlaczego wy nie strzelacie. Ale pierwsze starcie zaczyna się właśnie. Dobra, łucznicy zaczęli strzelać. Bum. I zaczyna się piękna bitwa. Jak widzicie, nawet tutaj jest jakaś przerwa jest. Nie mam pojęcia dlaczego. Wziąłem troszeczkę, zmieniłem jakby ustawienia. Tutaj walczą zwykli rycerze z tymi ciężkimi rycerzami, że tak powiem, a dopiero ta druga jednostka po prostu jest tutaj jako wsparcie. Zobaczymy, co z tego będzie. Siły wyglądają bardzo podobnie. Gdzie są katapulty? Czy katapulty? Nie, łucznicy, okej, tutaj łucznicy strzelają. Po drugiej stronie powinny być katapulty. Tak, katapulty też strzelają, także spoko. Zobaczymy, kto wygra to starcie, bo szczerze mówiąc nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Enemies, o kurde, chyba Polacy jednak, chyba jednak wygrają to Polacy. I będę chciał dzisiaj zrealizować pomysł z poprzedniego filmu, czyli naszego najlepszego, ulepszonego Spartana rzucić kontra nie wiem ile tysięcy jednostek, ale zobaczymy, jak to będzie po prostu wyglądało. Czy taki jeden Spartan, albo powiedzmy 10, nie, chociaż jeden, bo taki wiecie, bohater to musi być. Czy zdoła się utrzymać. Widzicie, że Polacy raczej powinni ścisnąć swoich przeciwników, co jest bardzo, bardzo ciekawe.
Okej, tutaj widzę, że się jeszcze trzymają. Spoko, trzymajcie się, chłopaki. Wiecie co, ja bym... O kurde. Ile wy macie? Wy macie 500 zdrowia aż. Czy ja mogę jakoś się zablokować tarczą? Z tego co wiem, to było coś takiego. Blok, no właśnie, właśnie. Aha, dobra, blok, ale to musi być zanim jakby jednostka zaatakuje. Także spoko, nie będziemy tego robili. Bierzemy sobie, włączamy widok. Widok ten inny. W ogóle trochę jest taka mroczniejsza pogoda, bardziej pasująca chyba do bitwy. O kurde. Co tu się <laughs> odpieprza, wiecie co? To może być ciekawe starcie, ponieważ nie wiem, czy widzicie, ale bardzo mało jednostek zostało i nie wiem. Naprawdę nie wiem, co się teraz stanie, bo oni raczej nie uda im się dotrzeć do tych łuczników. Ja jestem prawie tego pewien. I co się wydarzy wtedy? I co się wtedy stanie? Okej. Tutaj widzicie, że się biją chłopaki i koniec. Ostatni rycerz, o, w ogóle krzyżacy wygrali to starcie. Ciekawe. No i teraz widzicie, teraz te jednostki obie stoją po prostu, bo są na trybie pasywnym, że tak powiem. I oni sobie stoją <laughs> i tamci. Także musimy się wcielić, wydać rozkazy. Cały oddział, wszyscy muszą iść, chłopaki. No wszyscy, wszyscy, wszyscy. Tylko mam nadzieję, że jakoś to się, kurde, uda. Jeszcze więcej jednostek. Czekajcie, ja muszę tam podejść, żeby wszystkich zaznaczyć, żeby się nie okazało, że ktoś tutaj zostaje. Pyk. Kolejny oddział. I jeszcze więcej was muszę tutaj mieć, chłopaki. Wiecie co? Zaatakujemy chyba najpierw tych łuczników, chociaż katapulty też by mogły być. Dobra, nie, spróbujemy zaatakować tym, jak się nie uda, no to trudno. Dobra, i za mną chłopaki. Proszę, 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 przepuśćcie mnie i ja mogę ruszać. Poprowadzę to starcie, mam nadzieję, do zwycięstwa. Okej, czyli tam, tu będą już łucznicy mieli zasięg. Czyli ustawimy się mniej więcej na tej linii, tam gdzie są te trupy wszystkie i wydam im rozkaz, żeby po prostu strzelali. Tylko z drugiej strony ci łucznicy zostaną z łatwością zabici, ponieważ katapulty jeszcze wejdą. O, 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 o. Widzicie? Jeszcze będą po prostu używali tych katapult. Tam są przeciwnicy, tam są przeciwnicy, mnóstwo, mnóstwo przeciwników. Czy ja mogę jakoś wydać im rozkaz atak target? Czy wy będziecie atakowali to? O, atakują! Zobaczcie, moja postać automatycznie też atakuje. Super! Bardzo się z tego cieszę, jeszcze poprowadzimy katapulty. <laughs> Katapulty też muszą trochę do przodu iść. I zobaczymy, może się to uda. 548, katapult niestety nie rozwalamy, co mnie trochę smuci. I w ogóle jadą te katapulty? Jadą. Mały oddział katapult, ale jedzie, także to mi się podoba. Chcę to starcie, wiecie, zakończyć, a nie chcę go przerywać w żaden sposób. Okej, pyk. Atak target. O kurde! Ale napierdzielają w moją katapultę. Co się tu dzieje? Dobra, bierzemy tak.
Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Dlaczego tak mało katapult mi zaznacza? Się zastanawiam. 370, wiecie co? Chyba przegramy to starcie. Chyba przegramy to starcie, ponieważ no, jeżeli bym jakby zaatakował, żeby Krzyżacy podeszli, to oczywiście Polacy by wtedy zwyciężyli, ale no jeżeli zrobiłem to w ten sposób, no to muszę się liczyć z tym, że to starcie przegramy. Szkoda, szkoda, szkoda. W ogóle łucznicy tam żyją jacyś jeszcze? O, 240, 235. Co się tu odpieprza? Nie, moje jednostki zostają zdziesiątkowane. Dobra. Wiecie co? Ja wystrzelę z katapulty. Mogę strzelić? Halo, mogę strzelić z tej katapulty, czy nie mogę? Bo tutaj już powinien być zasięg. No i oni... Dlaczego ja nie mogę w nich... O, dobra, mogę trafić. O, no niestety nawet nie zdążyłem. Także trudno, przegraliśmy to starcie, bo oni się będą trzymali tylko na swoich pozycjach. A czy w ogóle katapulty tutaj... Co tu się dzieje? Dlaczego oni tak blisko podeszli? Dobra, dziwne, naprawdę dziwne starcie, ale przynajmniej wykonałem misję, także ruszamy sobie z powrotem i słuchajcie, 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 musimy najpierw zedytować sobie jednostkę. Ok, unit customize i bierzemy sobie, gdzie on jest? Gdzie jest Spartan? Dokładnie, ma healtha 250, damy mu 22,5 tysiąca, nie, 250. Chociaż, czekajcie, może 2,5 tysiąca czy 25 tysięcy? 25 tysięcy, nie chcę mu dawać 205, 25 tysięcy, a nie 250. Ok, damage'a będzie miał powiedzmy 500. Attack speed razy 5. W movement speed niech będzie tak. Ostateczny Spartan. Ok, save unit, pyk. I teraz prawdziwą bitwę tak naprawdę <laughs> możemy rozegrać. Powiedzmy 300 Spartan to na pewno by się obronili, ale przecież nie o to chodzi, żeby tak to wyglądało. Rozegramy to na tej mapie, bo widziałem, że też był taki komentarz, żeby oni się gdzieś tutaj ustawili. Czekajcie, gdzie mój jest boss? Heroes. Gdzie wy jesteście? Custom, Ultimate Boss, ostateczny. Ok, ostateczny 250. Powiedzmy 100 niech ich będzie. 100. Niech się ładnie rozstawią. Może siódemeczka. Siódemka jest za dużo. Piątka. Okej. Dobra, niech piąteczka się tutaj rozstawi. 100 Spartan, uwaga, kontra. Kontra, kontra, kontra. Właśnie to mnie zastanawia. Persów 30 tysięcy.
Oh, fuck. Dobra, 30 tysięcy niech ich będzie. I niech się rozpocznie najlepsza, najlepsza bitwa. Zobaczymy, czy się to w ogóle uda jakoś odeprzeć. Bo oczywiście ja będę po swojej stronie miał lawinę i będę próbował to wykorzystać. Także chyba ruszamy. Nie ma co przedłużać. Ruszamy z tą bitwą 100 Ultra Spartan kontra 20 tysięcy, 30 tysięcy. W sumie nie wiem, ile już stawiałem. Naprawdę nie mam pojęcia. Ale spoko. O kurde, ale pogoda. Dobra, czy oni tutaj się ustawią tak, jakbym chciał, tak jak ja to chciałem? Zaraz się przekonamy. No, 95 was jest spoko. Powinniście dać radę 30 tysięcy jednostek. Niech się, kurde, to zacznie. 8 FPS-ów, ale spoko. Nas to nie obchodzi. My się tutaj będziemy bronili. Zobaczymy, ile uda nam się przetrwać. Kurde, 25 tysięcy. Nie, no wiecie co? Wydaje mi się, że powinni bez problemu wygrać to wsparcie. Przyspieszymy sobie troszkę czas. Może nie będę pokazywał wam całego starcia, bo mówię, też nie chcę, żeby te odcinki trwały po 30 minut znowu, czy tam 40, ale jakoś po prostu chociaż część starcia postaram wam się zaprezentować. 10 FPS-ów oczywiście. O, Persowie sobie powolutku, powolutku biegną i widzę, że już pierwsza lawina idzie, tylko chyba nie, już zabiła, już pierwsze, zobaczcie, pierwsze osoby, które próbowały przejść, już zostały zatrzymane na zawsze, że tak powiem. Dobra, oni tutaj siedzą, jest im zimno. Zobaczcie w ogóle na ich ubranka. Jakie to są kozaki. <laughs> Dobra, widzą, że się zbliża gigantyczna armia. Nie wiem, co ten robi tutaj, gościu. Halo, dlaczego ty nie stoisz ze swoją ekipą, co? Dobra, mają więcej ataku. I będzie za chwilę kolejna lawina, ja to czuję. Tak, kolejna lawina, kolejne jednostki, które zostaną zatrzymane. I jep. W sumie nikt chyba nie dostał. O nie, dobra, ktoś tam został zmiażdżony. O, i kolejni. <laughs> Kolejni zostali zatrzymani. Ale widzicie, tu już mały oddział dociera. Zobaczymy, czy im się to uda. W ogóle tam jest masakra, tam co się dzieje. Tutaj widzę, że oni powolutku idą. Dobra, 15 FPS-ów gaming. To jest pierwszy. On wie, że umrze. Może poczekam na moich ziomków. Dobra, atakujemy. Albo nie, ja nie będę atakował. Ja po prostu będę się tutaj trzymał. I boom! <laughs> Nawet ciekaw jestem, czy oni w ogóle im zadadzą jakiekolwiek tutaj rany. Bo oni mają tak duży atak speed, tak dużo ataku, tak dużo wszystkiego, że raczej to nie ma.
Nie ma sensu, żeby oni próbowali w ogóle mnie atakować. I kolejna lawina, tylko że zobaczcie, ta lawina za bardzo nie trafia w ogóle w tych Persów. No coś tam może zatrzymuje ich, ale nie tak dużo może jakbym chciał. Kurde, nie mówcie, że oni będą tak lecieli sobie powolutku. Tak naprawdę po 3-4 jednostki podbiegają do mnie i ja bez problemu. Ja nie wiem, czy oni w ogóle tracą zdrowie. Zobaczcie, nawet nie tracą punktów zdrowia jeszcze, bo nie mają jak, bo ich jest po prostu za mało. I tu będzie to wzgórze <laughs> cały czas się powiększało, cały czas się powiększało i tyle. O kurde, tutaj. A nie. Chciałem powiedzieć, że tutaj idzie naprawdę duża armia, duże skupisko, ale zobaczcie, że oni się przepuszczają i idą rzeczywiście tak dość rzadko rozstawieni. I tylko tu mnie atakują, to jest dziwne. Z tej strony. Nie podoba mi się to, nie podoba, nie tak sobie to starcie wyobrażałem. Znowu, kurde, chyba będę musiał... Nie, no na pewno ich nie poprowadzę. Chociaż? Czekajcie, właśnie sobie zdałem sprawę, że przecież mogę to zrobić. Mogę was poprowadzić, chłopaki. O, fuck, lawina, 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 szybko musimy się usunąć. Mam nadzieję, że na nikogo z moich ta lawina nie pójdzie. A przeżyli moi? Chyba tak. Dobra, napierdzielamy. Atak target. Idą, idą, no. I teraz troszeczkę przynajmniej jest takie uczucie, że nie atakujemy tylko z jednej strony, tylko no i inne strony też atakujemy. W ogóle dopiero 1000 jednostek im rozwaliliśmy, ale zobaczcie tutaj. 5 FPS-ów, spoko. Spoko sprawa. Że oni tutaj naprawdę mogą się trzymać bez końca i jestem pewien po prostu, że na 100% wygrają to starcie, dlatego teraz się przeniesiemy trochę w inne miejsce, bo jednak tutaj to by trwało zdecydowanie za długo. Weźmiemy, ustawimy ich tu. Powiedzmy, niech sobie będą w tym miejscu, a armia Persów niech będzie, kurde, tak. O, bliziutko. Zobaczymy, czy tutaj coś się innego stanie, bo no mówię, w wąskich przesmykach jednak nie warto się bić, bo to jest po prostu bez sensu. To jest bez sensu. Dobra, oni gdzieś powinni być tutaj. Za chwilę się przekonamy. Gdzie oni są? Boom! Oh fuck! 100 kontra 30 tysięcy. Dobra. Niech się zacznie. Niech się zacznie bitwa. O kurde, dobra. I o coś takiego nam chodziło, prawda? To jest to, co chcieliśmy. Może przynajmniej uda im się kogokolwiek zadrasnąć teraz.
Wow. Czy oni w ogóle uderzają? Tak, uderzają, zobaczcie. Czyli jednak jest szansa, że uda im się kogokolwiek położyć tutaj. Bo oczywiście ci Persowie lecą na strzała. Każdy Pers na jednego strzała, także może będzie to możliwe. Ja pierdzielę. Bohaterowie Sparty po prostu, najlepsi z najlepszych. Weterani wielu bitew. O kurde, zobaczcie, próbują mnie tutaj zajść. Chwila, ja sobie zobaczę, jak wygląda HP twoje. 23 tysiące. No, średnio to widzę. Chyba mogą nawet wygrać to starcie Persowie. Bo ich jest... <laughs> Troszeczkę mają przewagę liczebną, ale tylko troszeczkę. Także jeżeli tu by byli jacyś łucznicy, powiedzmy dałbym 100 łuczników z tyłu, to na pewno by to wygrali. Z prostego powodu, że no łucznicy by po prostu sobie strzelali, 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 a ci by zajmowali po prostu czas. O kurde, już się tutaj <laughs> robią wzgórza, mury, cokolwiek, co tam chcemy. Jak wygląda wasze zdrówko? 21 tysięcy. A jak ci z przodu wyglądają? Zobaczcie, no i nawet 1000 HP im jeszcze nie zdjęli. Ale musimy pamiętać, że oni mają przewagę liczebną. Kurde, trudno mi teraz powiedzieć, która jednostka, która armia to wygra. Bo niby Persów jest więcej, ale oni umierają na jednego strzała. Nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze sobie chwilę to poglądamy. 26 tysięcy, także troszkę już ich umarło. A jak ty się trzymasz, kolego? Czekajcie, kurde. Kurde. Oh fuck, ale mnie odrzuciło. Co to miało być? Jak ty się trzymasz? Oh shit, czyżby pierwszy gościu, cała, jest ich, pamiętajcie, cała setka na razie. Musimy się wycofać. Oh shit. Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Wycofam się tutaj, w to miejsce, <laughs> bo troszeczkę jeden się wystawił, przez co po prostu dostawał dość mocno. Ale prawie pierwszego zabili. Prawie. Jeszcze trochę oczywiście będą musieli się pomęczyć. A jak wygląda to z lewej strony? Trzymacie się, chłopaki? 10 FPS-ów. No to nie ma za bardzo przyjemności z grania w coś takiego. Oczywiście, tak patrzę na podgląd. Ale i tak jest. I tak jest milutko. Dobra, kiedy umrze pierwszy ze 100 Spartan? Jak umrze pierwszy, to później już się posypią chłopaki.
Na razie nie jest tych trupów tak dużo w sumie. Może być jeszcze więcej. Ciekaw jestem, jakbym wybił właśnie całą tą armię 30 tysięcy, jak duża by była sterta tych trupów. To też trzeba by było kiedyś sprawdzić, tylko to by dość długo trwało. Wiecie co? Zastanawiam się, czy nie zrobić czegoś, w ogóle może sobie przyspieszę czas, to po pierwsze. Nie zrobić takiego jakby timelapsa i pokazać wam wynik tego starcia. Się zastanawiam. Tylko że nie wiadomo, ile tak naprawdę to starcie będzie trwało. Nie, dobra, zostawmy już to tak, jak jest. Nie muszę wam przecież pokazywać pełnych bitew, żeby ukazać jak bardzo ci Spartanie są wyszkoleni. Ale wiecie co? Zrobię cięcie. Po prostu zrobię cięcie i zobaczymy się, jak już będzie końcówka tej bitwy. Okej, ludzie, jestem z powrotem. Licznik nagrywania pokazuje mi, że siedzę tutaj 52 minuty. Oczywiście było cięcie. Niestety Spartanie, zostało ich czterech, jak widzicie tutaj dwójka i tam gdzieś dwójka też jest. Tutaj gdzieś jest ukryty. No, najprawdopodobniej oni po prostu przegrają, ale bardzo, bardzo dużo jednostek zabili. Także i tak wielkie brawa dla nich. Szkoda, że się niestety nie utrzymali, chociaż zobaczcie, że nadal tutaj walczą. Tu jest dwójka, tu jest kolejna dwójka. Ciekaw jestem, która padnie szybciej, ale nadal się trzymają. To jest naprawdę ciekawe. Tak wygląda teraz całe starcie. Tutaj zobaczcie, co się dzieje. To jest mur, to jest <laughs> wzgórze z ciał. Także naprawdę fajna sprawa. Trzech zostało. Teraz ten zostanie ściśnięty jako ostatni. Zobaczcie, boją się cały czas podejść. Cały czas boją się podejść do tego ostatniego wojownika. Tutaj jeden został i tutaj jeden, który umrze jako pierwszy. Się zastanawiam. Teraz mamy widok na dwóch Spartan. Ostatni, ten to jest ostatni Spartan. Zobaczcie. On wie. On wie, że już raczej to przegrał. Pyk. I niestety Persowie wygrali. Nie mam pojęcia, ile ich zostało, powiedzmy z 2000 może. Także 28 tysięcy Persów umarło po prostu w tej bitwie. A ja wam dziękuję za uwagę. Trochę długo to było, dobrze, że zrobiłem to cięcie. Ale i tak musiałem czekać, bo dźwięki z gry były głośne, nie mogłem nic kompletnie porobić. Także łapka w górę, jeżeli wam się podobało i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć!